Rozmowa dla portalu wybieramstudia.com. Dzisiaj rozmawiamy z Piotrem Frydychowskim, studentem czwartego roku weterynarii.
Tak jest.
Piotrze, dlaczego wybrałeś weterynarię?
No to jeśli mam być szczery, to najpierw się wahałem między medycyną ludzką a medycyną weterynaryjną, ale stwierdziłem, że ze zwierzakami to jednak będzie ciekawiej chyba pracować.
Mhm. Ciekawiej czy łatwiej?
Łatwiej to bym nie powiedział na pewno. Może na początku też tak, a w sumie nie taka odpowiedzialność, bo to tylko zwierzęta i tak dalej, ale po 4 latach studiowania stwierdzam, że wcale nie jest łatwiej.
Wcale nie jest łatwiej.
Wcale nie jest łatwiej.
Czego można się nauczyć na weterynarii i dla kogo te studia są tak naprawdę?
Przede wszystkim są dla osób, które są systematyczne i potrafią sobie zaplanować czas, bo są bardzo wymagające.
Mhm. Mhm.
Dużo wymagają poświęceń te studia. A czego można się nauczyć? Obchodzenia się ze zwierzętami, nie wiem, leczenia, takiego kontaktu też z ludźmi, bo w sumie głównie z pacjentami, z właścicielami zwierząt głównie będziemy mieli kontakt, bo pacjenci są mało kontaktowi.
Mhm. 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 Wracamy 4 lata do tyłu. Jak składałeś dokumenty? Jak aplikowałeś na weterynarię? Jak to wyglądało? Jakiś egzamin miałeś? Czy to był konkurs świadectw?
Nie, z egzaminów wstępnych już dawno, dawno zrezygnowali.
Mhm.
Trzeba było mieć dobry wynik z matury i tu się liczyła biologia i chemia na poziomie rozszerzonym.
Mhm.
Trzeba było się zarejestrować na serwisie internetowym naszej uczelni.
Mhm.
No i kiedy się już zostało ogłoszone na tej liście ogłoszonych, no to podejść, zostawić dokumenty z teczką, ze świadectwem, ze wszystkim.
Mhm. Ile osób było chętnych na jedno miejsce?
Chyba około 20.
Wow. A ile osób dostało się na kierunek?
Także dość sporo. Zaczynaliśmy chyba studia, było u nas 220 osób.
A obecnie jest?
130.
Powiedz mi, te studia są jednolite magisterskie, czy tu mamy podział na ten typ boloński, licencjat bądź inżynier, a potem magisterka?
Nie, nie, to są jednolite magisterskie.
Mhm. I powiedz mi, czy tu wybiera się specjalizację? I jak tak, to kiedy?
Tak, można zrobić specjalizację. W zasadzie po studiach jest dość sporo tych specjalizacji.
Mhm. Po studiach?
Tak, dopiero po studiach. W zasadzie to jest tak chyba, że trzeba przepracować rok w zawodzie i dopiero można zaczynać specjalizację.
Mhm. Jakie to są specjalizacje?
Na przykład chirurgia małych zwierząt, chirurgia koni, choroby małych zwierząt, choroby przeżuwaczy, rozród, administracja weterynaryjna, choroby zakaźne.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, po ukończeniu tych studiów, czy można dalej jakoś, nie wiem, podnosić swoje kwalifikacje, czyli mam na myśli tu albo studia podyplomowe, czy jest na przykład doktorat, jeżeli chodzi o weterynarię?
Tak, tak, można zrobić doktorat w zasadzie na każdej uczelni, w tym tutaj u nas na Uniwersytecie Przyrodniczym, na naszym Wydziale Weterynarii.
Mhm. Mhm.
W zasadzie na każdej katedrze można robić ten doktorat.
Mhm. A powiedz mi jeszcze...
Są różnego rodzaju szkolenia jeszcze, na które też można jeździć.
Mhm. O, a jakie na przykład?
Na przykład jeżeli ktoś się interesuje okulistyką zwierzęcą, to co roku są organizowane szkolenia w Niemczech, w Holandii, w Belgii.
Mhm.
Są to płatne szkolenia, kosztują dość sporo, bo to idzie w tysiącach euro czasami, ale można się na to zapisać. Takie szkolenia trwają około 5-6 dni. Są tam specjaliści jakiejś takiej światowej klasy i uczymy się od nich.
Mhm. A powiedz, czy w trakcie trwania całych studiów musicie czy możecie odbyć jakieś praktyki? One są obowiązkowe, nieobowiązkowe? Jeżeli są praktyki, czy też staże, to ile trwają i jak one wyglądają?
Tak, mamy obowiązkowe praktyki. Po drugim roku jest obowiązkowa praktyka na gospodarstwie hodowlanym, a po czwartym i piątym roku obowiązkowa praktyka kliniczna u lekarza weterynarii i obowiązkowa praktyka w rzeźni.
Mhm. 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 A powiedz mi, jeżeli chodzi już o ukończenie studiów, co można robić po? Jaka kariera nas czeka?
W zasadzie mając tytuł lekarza weterynarii można pracować prawie wszędzie, bo można we własnej przychodni, gdzieś u kogoś w przychodni, można pracować w rzeźni, w inspekcji weterynaryjnej, w sanepidzie, w hurtowniach leków, jako przedstawiciel handlowy, w fabryce leków, także naprawdę jest dość sporo.
Mhm. Mhm.
Na uczelni można zostać.
Powiem Ci tak, ja mam wymienione parę przedmiotów i chciałabym, żebyś tak pokrótce powiedział, czego można się na tym przedmiocie tak naprawdę dowiedzieć. Mam wymienione na przykład histologia i embriologia. O co tu chodzi?
Na histologii uczymy się budowy jakby narządów wewnętrznych z takiego punktu histologicznego.
Mhm. Mhm.
Pobieramy na przykład wycinki jakichś tkanek, oglądamy pod mikroskopem.
Czyli mamy zajęcia praktyczne.
Tak, są tam zajęcia praktyczne też, tak.
Mhm.
Oglądamy pod mikroskopem, oceniamy pod kątem prawidłowości budowy, jak to wszystko wygląda, co się później przydaje w dalszym toku studiowania.
Mhm. A embriologia, to chodzi o embriony?
Tak, między innymi jak właśnie wygląda rozwój zarodkowy zwierząt, co po kolei powstaje, jak ten rozwój płodowy wygląda.
Mhm. Mhm. Chów i hodowla zwierząt.
To były takie jedne z przyjemniejszych zajęć.
Mhm.
Ogólnie rzecz biorąc, jak hodować zwierzęta, w jaki sposób, jak można utrzymywać krowy, świnie, ptaki, owce, kozy, jak karmić, jakie zabiegi na nich wykonujemy, kiedy.
Mhm. Mhm. Patofizjologia. Dobrze to w ogóle wypowiedziałam?
Tak, tak.
<laughs>
To też bardzo ciekawe zajęcia odnośnie jakby zaburzeń procesów fizjologicznych, które się odbywają w naszym organizmie.
Mhm.
Na przykład jak jest stan zapalny jakiś, bo się w coś uderzymy albo podrapiemy czy cokolwiek innego, to jakie przemiany zachodzą w naszym organizmie, dlaczego na przykład mamy gorączkę tutaj, a tutaj nie mamy gorączki, w jaki sposób ta rana się zasklepia, powstaje strup i tak dalej.
Teraz jak źle wypowiem, to mnie popraw. Parazytologia, inwazologia, patomorfologia.
Na parazytologii i inwazjologii uczymy się o chorobach pasożytniczych, typu wywołane przez tasiemce, przez nicienie, glizdę na przykład też. A na patomorfologii inna nazwa tego przedmiotu to anatomia patologiczna, więc uczymy się nieprawidłowości w budowie narządów wewnętrznych, wykonujemy sekcje zwierząt, staramy się ocenić, dlaczego jakieś zwierzę padło, albo dlaczego musiało zostać uśpione, dlaczego on jakby leczenie przez lekarza się nie powiodło.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę są nauki ścisłe.
Tak, to są nauki ścisłe i stricte przeznaczone, znaczy na medycynie ludzkiej też są, ale to są takie ścisłe nauki medyczne już.
Mhm. Czy łatwiej będzie miał tutaj ktoś, kto jest ścisłowcem, czy humanistą?
Ścisłowiec zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Tak. I jeszcze musi być naprawdę silny i dużo wytrzymać, bo no, czasami te zwierzęta na tej sekcji nie są, że tak powiem, pierwszej świeżości, więc różnie to bywa.
Mhm. Właśnie, mówisz sekcje. Jakie macie zajęcia praktyczne? Bo z tego, co tu mówisz, to nie jest tak, że siedzicie tylko na wykładzie, słuchacie wykładowcy, ale też coś widzę, słyszę, że tniecie, że tak powiem. To jak to wygląda?
Tak, tak, tniemy.
Co jeszcze oprócz właśnie wykonywania sekcji macie za praktyczne zajęcia?
Mamy zajęcia też z żywymi zwierzętami na przedmiocie choroby wewnętrzne, gdzie uczymy się badać zwierzęta.
Mhm. Jak to wygląda? Ktoś przychodzi ze swoim pupilem?
Znaczy najczęściej jest tak, że nasza uczelnia ma swoje zwierzęta do dyspozycji studentów.
Mhm.
Mamy krowy, konie, owce, kozy, świnie, tak.
Poważnie? Gdzie one są? <laughs>
Utrzymywane są tutaj na Placu Grunwaldzkim. Mamy kliniki nasze weterynaryjne i do każdej kliniki jest dołączone pomieszczenie, gdzie przebywają zwierzęta.
To tego nie wiedzieliśmy.
No to dużo osób nie wie, że tutaj na Placu Grunwaldzkim są utrzymywane zwierzęta, bo to w sumie ścisłe centrum Wrocławia.
No, tego się nikt nie spodziewał. Jakie są plusy i minusy studiowania weterynarii?
Najgorzej zawsze powiedzieć o plusach i minusach. Plusy są na pewno takie, że można poznać dużo fajnych ludzi, pracować ze zwierzętami, co też jest dość satysfakcjonujące i na dość nowoczesnym sprzęcie, bo jednak nasza uczelnia ma nowoczesny sprzęt i tomografy komputerowe i rezonans magnetyczny najlepszy w Polsce, więc tak w sumie no fajne są te zajęcia.
Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o minusy, to na pewno nie ma się tyle czasu dla siebie samego, bo jednak trzeba podporządkować się trochę nauce, bo studia są wymagające.
No tak. No tak. Z mojej strony pytań więcej nie mam. Chyba że ty chcesz coś od siebie dodać, bo może nie zapytałam o coś, co według ciebie jest istotne, a warto by było o tym powiedzieć.
Na pewno trzeba sobie przemyśleć, czy ktoś chce iść na te studia, bo są naprawdę wymagające i no, dużo osób odpada jednak, bo co roku jest taki, że tak powiem, odsiew i sporo osób odpada, albo nawet samemu rezygnuje, bo to są studia dość, dość wymagające.
Mhm. Mhm. Jesteś zadowolony z wybranego kierunku?
Tak.
Wybrałbyś go ponownie?
Zdecydowanie.
Tak więc ja życzę Ci powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.